Witaj na kanale Autentyczny. Jeśli spotkała Cię manipulacja, toksyczna relacja, narcyz, psychopata lub socjopata, jesteś we właściwym miejscu. Od 3 lat publikuję codziennie, łącząc praktyczną wiedzę psychologiczną, wieloletnie doświadczenie i realne przypadki, dzięki czemu wiem, jak pomóc Ci odzyskać kontrolę nad swoim życiem i uwolnić się od toksycznych osób. Mój kanał ma ponad 10 milionów wyświetleń. Każdy materiał jest przygotowany, by dostarczyć Ci wiedzę, wsparcie i konkretne narzędzia do działania. Oglądaj do końca dla siebie. Jeśli chcesz rozwinąć świadomość, wzmocnić siebie, zakończyć toksyczne relacje i uzyskać indywidualne wsparcie, możesz umówić się na prywatną sesję lub konsultację. Oferuję najlepsze warunki współpracy i pełną dyskrecję. Dzielę się unikalną wiedzą i sprawdzonymi metodami, których nie znajdziesz nigdzie indziej. Polub, skomentuj, subskrybuj i zostań częścią społeczności. Zostań ze mną do końca tego nagrania. Nie po to, żeby kogoś atakować, ale po to, żebyś odzyskał właściwą perspektywę. To, co dziś usłyszysz, może zmienić sposób, w jaki patrzysz na tę relację i na samego siebie. Jeśli kiedykolwiek czułeś litość, współczucie albo wahanie wobec narcyza, ten materiał pomoże ci przestać oddawać mu swoją energię. Obejrzyj uważnie. Tu nie chodzi o niego, tu chodzi o ciebie. Jeśli już teraz czujesz, że to ważny temat, zostaw lajka, to sygnał dla algorytmu i dla innych osób, które tego potrzebują. W dzisiejszym nagraniu skupimy się na tym, dlaczego narcyzi są żałośni. Narcyz może być uparty, może być lekkomyślny, bezmyślny, głupi. Czasami do tego stopnia, że niektórzy mogą mu nawet współczuć. Może się tak zdarzyć, że może być ci żal narcyza, że możesz mu współczuć. Dzieje się tak, ponieważ narcyz desperacko poszukuje atencji, uwagi i akceptacji z twojej strony. Czasami możesz popełnić błędy, możesz dać się zmanipulować, oszukać, nawet po raz kolejny. Nie dlatego, że chcesz, lecz dlatego, że mu współczujesz.
W chwili, gdy współczujesz narcyzowi, to zasila jego ego i dzięki temu czuje się lepiej. Nagle myśli już, że jest od ciebie lepszy. Gdyby narcyz tak bardzo nie poszukiwał uwagi, to prawdopodobnie nigdy byś go nawet nie zauważył. Nie wiedziałbyś nawet, że istnieje. Narcyz jednak zauważył ciebie. Był bardzo samotny i potrzebował źródła zasilania. Wtedy narcyz mógłby na ciebie patrzeć, podczas gdy ty nawet nie wiedziałbyś o jego istnieniu. Narcyz musiał jednak jakoś zwrócić na siebie uwagę. Musiał zrobić wszystko, co tylko możliwe, by przyciągnąć twoją uwagę, ponieważ w przeciwnym wypadku nigdy byś nawet nie zauważył narcyza. Nigdy byś się nim nie zainteresował. Nigdy nie zwróciłbyś na niego uwagi. Gdyby nie robił wszystkiego, by być zauważonym, narcyz wiedział, że jesteś poza jego zasięgiem. Dlatego musiał wciągnąć cię do swojego świata, do świata fantazji. Stosował różne taktyki manipulacji, prowokował cię, stosował bombardowanie miłością, odgrywał rolę ofiary, udawał kogoś, kim nie jest. Świat narcyza jest bardzo samotny. Normalnie nikt by nawet nie uznał jego istnienia. Ludzie by go nie zauważali. Tak to wygląda u narcyza ukrytego. Wcale nie jest taki atrakcyjny, wcale nie jest taki interesujący i ludzie wcale nie zauważają go w takim stopniu, w jakim by chciał. Dlatego narcyz zwykle wybiera na cel ludzi, którzy się wyróżniają. Ludzi, którzy naturalnie przyciągają uwagę. Następnie usiłuje wykraść od ciebie tą uwagę, te cechy, które sprawiają, że jesteś zauważany, atrakcyjny i lubiany. To mniej więcej tak, jakbyś stał na scenie i reflektor był skierowany na ciebie. Narcyz wbiega i przekierowuje go na siebie. Teraz to on jest gwiazdą przedstawienia. Dzieje się tak nawet wtedy, gdy nie ma w nim niczego wyjątkowego.
To mniej więcej tak, jakby przeciętny widz z sali kinowej, jakiś Kowalski, zasłonił ekran i powiedział: ja zagram tę rolę lepiej. Ludzie skupiają uwagę na osobie narcystycznej, ponieważ współczują, mają empatię, są wyrozumiali, nie mają granic, kierują się tym, co wypada, nie są asertywni. Nieraz ludzie nawet nie myślą w kategoriach, że narcyz na to zasługuje, lecz się litują. Narcyz jednak używa uwagi do zasilania wybujałego ego, by podtrzymywał fałszywą, alternatywną rzeczywistość, w której jest potężny, atrakcyjny i pożądany. Tak naprawdę nigdy nawet nie byłbyś świadomy egzystencji narcyza, gdyby nie zrobił wszystkiego, by zwrócić na siebie twoją uwagę. Wszystko, co robi narcyz, jest fałszywe. Odgrywa rolę, robi show, przedstawienie. Nie pokazuje ci tego, kim jest naprawdę. Nie pokazuje siebie. Wciela się w określoną rolę, maskę, tworzy charakter, postać, która tak naprawdę nie istnieje. Postępuje tak, by cię zmanipulować, zwabić, uzależnić i wykorzystać. Chce wciągnąć cię do swojego świata. Chce mieć nad tobą kontrolę. Chce, byś był jego źródłem zasilania. To ty jesteś prawdziwą gwiazdą tego przedstawienia. To ty masz tutaj wartość, możliwości, zdolności, masz to, czego trzeba. A narcyz nie chce, byś o tym wiedział, ponieważ gdybyś wiedział, gdybyś był świadomy, to nie miałbyś żadnego powodu, by trzymać się narcyza. Wtedy kontynuowałbyś swoje życie bez niego, bez pasożyta, bez oprawcy, bez manipulatora. Gdy tylko uświadomisz sobie, że narcyz nie wnosi do twojego życia niczego dobrego, a wszystko, co robi, to jedynie pozbawia cię energii i zasobów, przekierowuje reflektor na siebie. Niestety ponosisz wysokie koszta, nie tylko finansowe, także zdrowotne. Ponosisz koszta przedstawienia narcyza. Relacja z nim ci nie służy, w żaden sposób nie jest dla ciebie korzystna.
Przede wszystkim nie jest prawdziwa. Wierzysz w coś, co nie jest prawdziwe. Wierzysz w kogoś, kto nawet nie istnieje. Nie jest tym, za kogo się podaje. Narcyz sabotuje twoje życie, rzuca ci kłody pod nogi, uniemożliwia rozwój i sukces, odbiera ci siłę, energię i zasoby, lecz nie chce, byś doszedł do odpowiednich wniosków. Nie chce, byś zauważył, że to on jest problemem. Nie chce, żebyś zauważył, że to on jest wilkiem w przebraniu owcy. Narcyz postępuje tak, ponieważ obawia się odrzucenia, upokorzenia, wyśmiania. Dlatego tworzy fałszywą tożsamość, maskę, rolę. Narcyz nie chce być oceniany, nie chce być odpowiedzialny, dlatego też nigdy nie może pokazać ci siebie. Zatrzymaj się na chwilę, to jeszcze nie jest koniec. Właśnie tutaj wiele osób popełnia błąd. Zaczyna rozumieć, ale jeszcze nie zaczyna widzieć jasno. Jeśli słuchasz tego nagrania i coś w tobie porusza, to znak, że dotykamy sedna. Nie uciekaj teraz. Najważniejszy wniosek dopiero przed nami. Napisz w komentarzu jedno słowo. Widzę, jeśli zaczynasz rozpoznawać ten mechanizm w swoim życiu. A jeśli znasz kogoś, kto ciągle tłumaczy czyjeś toksyczne zachowania, udostępnij mu ten materiał. To może być dla niego moment przełomowy. Narcyz nie może być z tobą blisko, nie może się otworzyć. Fałszywa tożsamość to wszystko, co posiada. Fałszywa tożsamość może być tylko płytka i powierzchowna. Dlatego nigdy nie możesz porozmawiać z narcyzem na żadne poważne tematy. Związek nigdy nie może się rozwijać. Nigdy nie poczujesz się tak, jakbyście byli na tym samym poziomie, zgodni. Narcyz jest niezdolny do tego, by doświadczyć prawdziwej więzi emocjonalnej. Nie posiada empatii i skupia się wyłącznie na sobie. Jest niezdolny do uczuć wyższych. By mógł doświadczyć prawdziwej więzi, to najpierw potrzebowałby prawdziwej tożsamości, a ma jedynie pustkę, maskę, przedstawienie.
Nigdy nie poczujesz bliskości z narcyzem. Możesz jedynie wierzyć w iluzję. Nigdy zdrowy związek nie będzie miał miejsca z osobą zaburzoną. To wszystko może wywołać w tobie współczucie, litość, ponieważ narcyz jedynie zatacza koło, powtarza ten sam cykl, udaje kogoś, kim nie jest i nic nigdy nie zmienia się na lepsze. Narcyz ma obsesję na swoim punkcie. Chce, żeby wszystko kręciło się wokół niego. Wierzy we własne kłamstwa. Wierzy, że jest idealny, choć w rzeczywistości jest arogancki, roszczeniowy. Uważa, że jest lepszy od innych, lecz to ma miejsce tylko w jego zaburzonej głowie. W rzeczywistości narcyz jest bardzo niepewny siebie i ma niskie poczucie własnej wartości. Ma wiele deficytów, ma wiele kompleksów. Używa atencji, uwagi, którą mu poświęcasz, by zasilać swoje ego, tak, by rosło, by było jeszcze bardziej wybujałe, nadmuchane, wielkie jak Jowisz. Narcyz ignoruje fakt, że nawet nie wiedziałbyś o jego istnieniu, gdyby nie udawał kogoś, kim nie jest, gdyby nie robił wszystkiego, byś zwrócił na niego uwagę. Tak jakby był najważniejszą osobą. Nawet jeśli narcyz wydaje się radosny, zadowolony czy szczęśliwy, to tylko front, to tylko jedna strona medalu, to podstępny wygląd zewnętrzny. Tak jak księżyc nie świeci własnym światłem i ma drugą ciemną stronę. Gdybyś tego nie wiedział, to mógłbyś pomyśleć, że księżyc świeci. Podobnie jest z narcyzem. Chce za wszelką cenę odwrócić uwagę od tego, jak naprawdę się czuje. Chce odwrócić uwagę od nienawiści do samego siebie. Ma wielkie trudności z tym, by naprawdę być pozytywnym. Dlatego rzadko kiedy słyszysz coś pozytywnego, jakieś komplementy. Narcyz nie cieszy się z twoich sukcesów. Nigdy nie będzie podnosił cię na duchu. Będzie natomiast podcinać ci skrzydła. Będzie z ciebie kpić, będzie szydzić, będzie plotkować i oczerniać. Narcyz będzie deprecjonować twój sukces, będzie ci umniejszać.
Będzie cię ściągać na dno, do swojego poziomu, tak by w końcu mógł poczuć się komfortowo w twoim otoczeniu. Dla narcyza nic nigdy nie jest wystarczająco dobre. A jeśli narcyz ma dzieci, to traktuje je podobnie. Nic, co zrobią, nigdy nie jest wystarczająco dobre. Nawet wyjątkowe osiągnięcia są ignorowane, a jednocześnie postrzega dzieci jako rozszerzenie siebie. Normalni ludzie duszą się w otoczeniu narcyza. Chce ich zdominować, zgasić ich blask. Narcyz chce zapobiec wykształceniu się prawidłowej tożsamości u dziecka. Niektórzy narcyzi są bardzo odklejeni od rzeczywistości, bardziej niż inni. Niektórzy nawet nie będą ukrywać podziałów na złote dziecko i kozła ofiarnego. Narcyz infantylizuje dzieci, zaprzecza ich dojrzałości. Chce, by były od niego zależne, ponieważ chce zasilania na resztę życia. A to jak najbardziej jest żałosne. Żadna normalna osoba nie robiłaby czegoś takiego dziecku. Normalna osoba będzie wspierająca, będzie zachęcać dziecka do rozwoju, nie będzie sabotować, lecz narcyz jest niedojrzały emocjonalnie, dlatego ma takie napady, wybuchy złości, agresji, furii, zupełnie jak dwulatek. Nigdy prawidłowo się nie rozwinął, nie był zdyscyplinowany, dlatego każda trudność, to co nie pomyśli narcyza, staje się urazem na wybujałym ego. Staje się narcystyczną raną. Narcyz musi wygrać, musi zwyciężyć, nawet jeśli chodzi o drobnostki, rzeczy z pozoru bez znaczenia. Narcyz musi kontrolować, ponieważ jest przerażony możliwością utraty kontroli. To dziecko w ciele dorosłego, ale nie takie grzeczne dziecko, bardzo zepsute, rozpuszczone, bachor. Narcyz potrzebuje zewnętrznego regulatora emocji, potrzebuje opiekuna, nie może sam wyregulować swoich emocji. Tym właśnie jesteś dla narcyza, potencjometrem. Dlatego krzyczy, wścieka się lub stosuje karanie ciszą i inne zachowania pasywno-agresywne, toksyczne, dysfunkcyjne, patologiczne.
Nie dlatego, że zrobiłeś coś źle, lecz dlatego, że coś nie dzieje się dokładnie tak, jak narcyz by tego chciał. Nie może znieść sprzeciwu, trudności, nie może znieść braku przewagi, władzy i kontroli. Od ciebie jednak oczekuje, że będziesz stawać na głowie i przenosić góry. Chce, a nawet żąda, byś osiągał i robił to, co niemożliwe, a następnie będzie się z ciebie naśmiewał, będzie kpił, szydził, porównywał, będzie ci umniejszał, będzie sabotował twój sukces. Zupełnie tak jak dziecko, które widzi, że masz lepsze zabawki lub zbudowałeś większy zamek z piasku na plaży. Wbiegnie w niego, rozwali, zepsuje, zniszczy. Niezależnie czy będą to zabawki, zamek, czy cokolwiek innego. Tak działa narcyz. Nie chce się zmieniać, nie chce nad sobą pracować. Chce, by wszystko zostało mu podane na złotej tacy, bez wysiłku z jego strony. Jednak ty, chcąc zadowolić narcyza, możesz wpędzić się do grobu, możesz się po prostu zajechać. Jeśli oczekujesz za to wdzięczności, to przestań, bo od narcyza nigdy tego nie dostaniesz. Prędzej nazwie cię egoistą, prędzej powie ci, że jesteś samolubny i myślisz tylko o sobie. To dlatego, że narcyz jest słaby, nieodpowiedni i stosuje projekcje. Potrzebuje ludzi, źródeł zasilania niczym tlenu, podtrzymywania życia. Bez tego, bez nich się rozpada. Dlatego relacje, związki z narcyzem są takie wyniszczające dla normalnych ludzi. Przewlekły stres, wysoki poziom kortyzolu, kiepska odporność, liczne infekcje i choroby, wyczerpanie emocjonalne, przewlekłe zmęczenie. Niewygodna prawda jest następująca. Narcyz nie może przetrwać sam. Udało mu się zajść tak daleko z powodu źródeł zasilania. Zaszedł tak daleko po trupach, na plecach innych. Gdy mu się to odbierze, gdy nie ma zasilania, to mamy do czynienia z upadkiem narcyza. Dlatego narcyz jest żałosny, jest obciążeniem, rozczarowaniem. Narcyz jest odzwierciedleniem tego, co się dzieje, gdy rozwój emocjonalny całkowicie zatrzymuje się w nieodpowiednim miejscu, na nieodpowiednim etapie.
Jeśli coś chcesz dziś zapamiętać, to ważne. To nie narcyz był centrum tej historii, to zawsze byłeś ty. Twoja empatia, twoja uwaga, twoja energia były paliwem. Bez nich ta iluzja by nie istniała. Napisz w komentarzu dokładnie ten cytat, jeśli się z nim zgadzasz. Przestaję oddawać swoją uwagę tam, gdzie mnie niszczono. Zasubskrybuj kanał i kliknij dzwonek, jeśli chcesz dostawać wszystkie nowe materiały regularnie, codziennie, bez pomijania. Sprawdź też strefę premium i wsparcie kanału. To dostęp do ponad 30 godzin i 100 materiałów, które nie są dostępne publicznie. Obejrzyj kolejne nagrania. Znajdziesz ich na moim kanale setki. Pomogą Ci zrozumieć, jak wyjść z tej pułapki na zawsze. Jeśli czujesz, że potrzebujesz indywidualnego wsparcia, rozmowy, przepracowania swojej sytuacji, osobistego prowadzenia krok po kroku, możesz umówić się ze mną na prywatną sesję. To przestrzeń, w której skupiamy się wyłącznie na Tobie, Twojej historii i Twoim powrocie do równowagi. Dbaj o siebie. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.